Hej wszystkim, z tej strony Attaccama na waszych odcinkach... <laughs> Na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Jest to kolejne omówienie środowej aktualizacji. Słuchajcie, jak widzicie, wyglądam tutaj nieco inaczej, a to dlatego, że jesteśmy dzisiaj na koncie Antonina, czyli tym drugim moim koncie, który ma już 17 poziom. Jest tu troszeczkę zadanek, także jeśli byście chcieli zobaczyć, jak te zadanka robię, to śmiało dajcie znać w komentarzach. Myślę, że możemy je zrobić razem na odcinkach, ale do czego dzisiaj zmierzam? Popatrzcie, na tym koncie mam 2481 starcoinsów, a to nam się dziś przyda, dlatego że do SSO dołączyły dwa nowe konie magiczne. I te magiczne konie kontrolujące pogodę, Serenaus i Bronte. W jorwickich legendach można znaleźć wzmianki o dwóch koniach kontrolujących pogodę. Rodzeństwie, które toczy ze sobą wojnę od eonów. No i dobra, magiczne zwierzaki. Znajdziesz je gdzie? <laughs> W następnym tygodniu. No dobra, ale gdzie? Aha! Tam w ogóle coś źle chyba przetłumaczyli. Wyraz siebie w Centrum Tęczowego Festiwalu dodaliśmy całkowicie nowy zestaw pozwalający wyrazić dumę. Jedziemy do Fortu Pinta, z tego względu, że to wszystko się tam dzieje. No i ja czytałam te wasze komentarze, to widziałam, że bardzo dużo ludzi jest niezadowolonych z tego, że usunęli nam ten tęczowy... Czekajcie, Fort Pinta. Że usunęli nam ten tęczowy, wiecie, ten domek w ogóle, tą krainę tęczową, ale z drugiej strony, no jakby go dodali, to by było znowu to samo, także tak źle i tak niedobrze. Nam zależało na tym, żeby było coś nowego, ale nie żeby nam to usuwali. Nie chciano, żeby nam to usuwali. Ja nie chciałam. Ja w ogóle mam tutaj do dokończenia niektóre te zadania. Nie zrobiłam ich jeszcze i ja nie wiem, czy ja w ogóle te konie będę tu miała, czy ja muszę zrobić zadanka, bo wydaje mi się, że chyba będę musiała je zrobić, bo nie wiem, skąd ja mam kupić. Dobra, mam tutaj pozbierać to, co 5 zagubionych. Tak, ja to robiłam w zeszłym tygodniu na tamtym koncie, ale boję się, że po prostu jak tego tutaj nie zrobię, no to mi się to nie odblokuje. Dobra, mamy te kraby, krabów nie chcemy, chcemy te konie. <laughs> Ludzie, chcemy konie, ale domyślam się właśnie, że one mi się nie pojawią. Chociaż mogę się mylić, no mogę się mylić, a co? Jedziemy tam do góry, bo do góry też powinniśmy pojechać. Słuchajcie, bo czekajcie, bo ja tak szukam.
Chyba że one będą tu u góry, a ja ich po prostu nie zauważyłam. Tak może też być. Tutaj mamy jakieś chmurki, więc prawdopodobnie one tutaj będą. No ale jak już jesteśmy... Tak, są i one. Dobra, to zaraz ogarniemy tamto zadanie przy okazji. Opatrzcie, w ogóle jak nagrywam to po czasie, to przy okazji mogę sobie obejrzeć te konie dokładnie. Tutaj w ogóle mamy śliczne gwiazdki. Te konie ja widziałam na zapowiedzi. Nie będę Wam ukrywać, że ja je widzę pierwszy raz, ale ja jestem w nich totalnie zakochana. I w tym różowym, i w tym drugim. Ja uważam, że to jest w ogóle chyba najlepsze, najlepiej zrobione magiczne konie ever. Smoki były pięknie zrobione, ale te, no aż ciężko sobie wyobrazić, no piękne są, po prostu są piękne. Kosztują 950 i się totalnie nie dziwię. Czy one mają w ogóle... Nie, no i poruszają się bardzo ładnie, no przecież... Tak, i ich odmianka w ogóle ten jest po prostu... Kocham, tak, kocham. Ja nie wiem, najpierw poczekajcie, zdejmę sobie sprzęt z konia, który mam aktualnie, bo no, będę potrzebować go na pewno. Fajnie by było, gdyby na przykład zwiększyli nam troszkę tutaj tą naszą szafę, którą mamy przy okazji, byłoby spoko. No i teraz sobie jeszcze zobaczmy tego i jego przemiankę. No też jest genialna, też jest genialna. Tak, zarówno chyba ma to, ale dobra, poza tym jest super. I w ogóle ta podwójna grzywa, taka wiecie, jakby fiorda. Spoko. Chyba w pierwszej kolejności kupimy sobie tego. Spersonalizuj zakup. Jest to nieśmiertelne oczywiście. Nieśmiertelny, jest to rodzeństwo. Ja do imion nie przywiązuję aż tak uwagi. Pera niech będzie. I tutaj niech będzie w ogóle 0, więc będzie perła. Niech będzie klacz. Albo niech będzie ogier. Dobrze, nieważne. Tak, i chcemy dosiąść teraz. I pokażcie, jak on wygląda. Jak ten koń wygląda, jak się porusza. Więc tak, idziemy sobie stępem. To, jak on się w sumie porusza, wszyscy już chyba widzieli. No, wygląda przebosko to, że grzywa się w ogóle rusza. Tutaj mamy jego normalną odmiankę, mamy związany ogonek w takiego dobierańca i koreczki. A tutaj mamy taką grzywę w chmurki jakby. Te włosy tutaj są przegenialne.
Fajnie, że to jest taki odstający element. Tutaj też mamy chmurki. No, wygląda to przepięknie, to się rusza, więc wiecie, to jest ekstra. Na bank będę jeździć na tym koniu i w ogóle to, że on te skrzydła ma o takie, nie? Że to odstające, no ja nie wiem, jak mam to powiedzieć, ale po prostu przegenialne są. O, tutaj przy okazji możemy sobie to wziąć. No nie, no jest co podziwiać, no nie oszukujmy się, ale jest co podziwiać, więc na pewno sobie jeszcze porównamy te dwa konie. No i teraz możemy kupić tego drugiego. Arctic, niech będzie Arctic. Niech będzie, niech będzie, też niech będzie nieśmiertelny ogier. Tak. I ogólnie dosiądź teraz. I zobaczymy sobie, jak ten wygląda. Ja się straszliwie cieszę, że mogę sobie, wiecie, zobaczyć oba i że mogę sobie je oba kupić. Tutaj ma w ogóle grzywę jak lew. Dlatego ma te dwie odmianki, bo tutaj z tego rogi wyrastają. Okej, okej, okej. Tutaj też mamy grzywę i ogon na zasadzie takiego właśnie, takiej chmury jakby. Z tym, że on ma zamiast chmurek tutaj gwiazdy. No nie, no przecież on jest po prostu boski. Dajcie znać, czy Wam te konie też się tak podobają. Mi się podobają ich dwie wersje. Mamy pręg grzbietową, mamy tutaj taki podwójny kolor w grzywie. Jaram się. Szczerze, jaram się bardzo i te konie mi się bardzo podobają i sprawiają, że mam ochotę grać. Na moim drugim koncie na pewno też sobie kupię, jak doładuję Starcoinsy. Ta podwójna grzywa tutaj pięknie wygląda. Tak jak Wam mówiłam, Wy na pewno widzieliście, jak te konie się poruszają. No są przegenialne, aż ciężko przerwać w ogóle jakkolwiek grę, bo chciałoby się tylko na nie patrzeć. Jeśli miałabym wybrać z któregokolwiek z nich dwóch, szczerze, nie wiem. Jeszcze pojadę sobie na dół. Czekajcie, zrobimy już to zadanko tak przy okazji, jak już tu jesteśmy. Dobra, ja tutaj konia nie mogę przyprowadzić. W ogóle widzę chyba tutaj już ten nowy zestaw. O tutaj. Tak, z takimi skrzydłami. No nie wiem, chyba że to jakiś stary. Ale dobra, tutaj dużo tych aktualizacji nie robiłam, także no będę musiała to wszystko ponadrabiać. Mam w ogóle spodnie, które... Ojej, nie na tego konia chciałam siąść, nie wiem czemu. No nie, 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 wsiadaj. Ogarniemy sobie. Aha, bo one nie mogą jeszcze galopować. No tak, bo ja nie ogarnęłam jeszcze wszystkiego. To nic, jedziemy zobaczyć te nowe zestawy, które rzekomo były dodane. Powolutku sobie dojedziemy, nie ma problemu. Coś mówiłam. Aha, że będę... Aha, że mam spodnie w ogóle bez tekstur. Jak grałam na tym koncie, to właśnie mówiliście mi, że mam spodnie bez tekstur. Także śmiesznie. No bo faktycznie one tak wyglądają trochę, jakby były po prostu plamą. Ale to nic, nie przeszkadza mi to póki co. I dobrze, tu oddaliśmy i teraz chyba tutaj będą te nowe rzeczy. Tak, to jest to nowe siodło. Jeju, ono jest ładne.
To też jest ładne, ale ile ja w ogóle mam? No nie mam jeszcze tak mało tych Starcoinsów. Bardzo ładny czaprek w ogóle. On też da się go kupić, czyli jakąś rzecz da się kupić za, słuchajcie, za te, jejku, jak to się nazywa? Za pieniądze, takie zwykłe pieniądze. Nie trzeba wydawać... No nie, no to siodło to trzeba. Ja sobie właśnie to kupię za hajs, a resztę za Starcoinsy mogę. To sobie kupimy, tak. Dobrze, dobrze. To jest w ogóle takie, nie wiem, mam wrażenie, że to jest brzydkie. I w ogóle to bardziej chyba będzie pasowało do tego drugiego konia. Takie odnoszę wrażenie. I czy my chcemy to? Czy my chcemy tą kurtkę? No ona może być fajna, bo nie na co dzień mamy takie rzeczy. No i jakaś taka czapa tęczowa, to też możemy ją sobie kupić za Starcoinsy. Dobra, w miarę dobrze to wygląda. Do tego te spodnie nie, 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 nie. Tutaj te buciki jeszcze, kurde, no one mogłyby pasować. Dobra, dobra, niech będzie. <laughs> Jak już mogą pasować, to dobra. No i to ogłowie w sumie do full zestawu, bo ochraniacze na te konie nie chcę. A więc weźmy to. Ochraniacze na te konie nie chcę z tego względu, że po prostu one będą mi szpecić. Tutaj ten koń wygląda teraz bardzo dobrze, bez ochraniaczy również, bo ma bardzo fajne odmianki. <clears throat> Okej, słuchajcie, koniecznie dajcie znać, którego konia Wy preferujecie, który bardziej podoba się Wam, którego Wy kupiliście, czy planujecie kupić tego drugiego. Ja totalnie nie mogłam sobie odpuścić, muszę mieć oba koniecznie na obu kontach, bo są przegenialne, to są naprawdę moim zdaniem najładniej zrobione dzikie konie, te magiczne, jakie zrobili do tej pory. Oba podobają mi się chyba tak samo i nie potrafię je wybrać, nie potrafiłabym wybrać totalnie jednego. No ten ma oczy piękne, to są jego te atrybuty, ta grzywa wyglądająca jak, wiecie, lwia grzywa, no piękna. Tutaj te włosy, te jako chmurki, tutaj to, te piórka, no wyglądają oba bajecznie i w obu wersjach, także jestem szczęśliwa, bo słuchajcie, zwykle miałam tak, że na przykład podobał mi się jeden w magicznej, ale już w tej podstawowej nie za bardzo, a tutaj oba mi się podobają w obu wersjach, także... No, więc mam nadzieję, że moja postać Wam się podoba, że mój odcinek był fajny. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, jeśli filmik Wam się podobał. I ja Wam życzę miłego dnia, wieczoru, poranku. Do następnego, trzymajcie się. Bajo!